Witajcie moi mili, witam was bardzo serdecznie i chciałbym wam przedstawić dziś dwa tytuły fantasy, które mają pojawić się w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oba pochodzą z potężnych uniwersów, które zapoczątkowali utalentowani pisarze i oba posiadają swoje wyjątkowe i oscarowe adaptacje filmowe. Pierwszą z nich jest The Lord of the Rings Gollum. W grze wcielamy się w Smigola, a w trakcie zabawy jesteśmy świadkami jego przemiany w tytułowego Golluma. Tytuł rozgrywa się między wydarzeniami opisywanymi w Hobbicie a książkową trylogią Władca Pierścieni autorstwa Tolkiena. Poznajemy w nim historię Smigola, lepiej znanego pod imieniem Gollum, po spotkaniu z Bilbo Bagginsem. Szukając złodzieja, który skradł jego skarb, Smigol zawędrował aż do Mordoru. Tam jednak został pojmany przez sługi Mrocznego Władcy. Teraz Gollum musi spróbować uciec swoim oprawcom. Autorzy gry trzymają się książkowego kanonu, tak więc opowiadana historia może zakończyć się tylko w jeden znany nam sposób. Niemniej scenarzyści mieli trochę swobody w kreowaniu jego przygód w drodze do miejsca, gdzie los złączył go z powiernikiem pierścienia. Od pewnego czasu wychodzące gry w uniwersum Tolkiena mogą poszczycić się dobrą jakością, czego przykładem jest Władca Pierścieni Cień Mordoru oraz moim zdaniem lepszy Władca Pierścieni Cień Wojny. Tytuły te nie są w żadnym wypadku odtwórcze, nie opowiadają znanej z książek czy filmów historii, a na bazie ich starają się opowiedzieć swoją własną i traktują ją jako tło fabularne. W Gollumie ma być nieco podobnie. Akcję także obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby, a kierowana przez nas postać eksploruje lokacje podzielone na mniej lub bardziej otwarte poziomy. Te możemy zwiedzać tak w poziomie, jak i w pionie. Nie zapominajmy, że Gollum jest wybitnym wspinaczem. O wiele gorzej radzi sobie z walką, dlatego główny nacisk będzie położony na skradanie. Lecz nawet próby cichego wyeliminowania przeciwników są ryzykowne. Dlatego też przez większość czasu przekradamy się za plecami wrogów albo też nad ich głowami i za wszelką cenę unikamy wykrycia. W trakcie zabawy napotykamy postacie, które mogą nam pomóc w wędrówce. Istotną rolę odgrywają dwie osobowości tytułowego bohatera, Smigol oraz Gollum, bo jak wiecie, Gollum był postacią schizofreniczną. Obie sugerują odmienne podejścia do różnych kwestii, wykraczające poza prosty podział na dobro i zło. Im częściej wybieramy opcje podpowiedziane przez jedną z tych person, tym bardziej zaczyna ona dominować. W praktyce wpływa to tak na kwestie audiowizualne, animacje, dźwięki otoczenia, jak i rozgrywkę. Możemy też próbować lawirować między Gollumem i Smigolem, ale to niełatwe zadanie. Gollum ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na P C, Switchu oraz starej, jak i nowej generacji konsol PlayStation i Xbox.
Drugą omawianą dziś adaptacją fantasy, na którą wszyscy czekali przez wiele lat i wiążą z nią wielkie nadzieje, to DZIEDZICTWO Hogwartu. Jest to gra R P G akcji z otwartym światem osadzona w uniwersum Harry'ego Pottera.
Magic, beautiful and powerful, binds together our long history.
Akcja gry rozgrywa się w dziewiętnastowiecznym Hogwarcie, szkole magii i czarodziejstwa oraz jego okolicach.
That common bond we share is the legacy of Hogwarts.
Wydarzenia z gry mają miejsce wiele lat przed tymi znanymi z książek i filmów o Harrym Potterze, co oznacza tyle, że znanych z książek bohaterów w niej nie spotkamy.
Now it is time to add your own story to these hallowed halls
Fabuła opowiada o losach czarodzieja lub czarodziejki, gdyż będziemy mogli wybrać płeć protagonisty.
and quite possibly shape the future of the wizarding world.
Bohater Hogwarts Legacy jest kluczem do antycznego sekretu, który zagraża czarodziejskiemu światu.
Every corridor, every portrait, every stone in this castle tells the story of witches and wizards who came before.
Nie jest on bowiem zwykłym uczniem, jako że posiada niezwykłą zdolność postrzegania i opanowywania starożytnej magii. Tylko od niego zależy, czy zachowa ją w tajemnicy, czy będzie ją praktykował.
Here you will meet lifelong friends and grow into your own magical abilities in the classrooms of the world's most talented professors.
Rozgrywka w dziedzictwie Hogwartu polega na eksplorowaniu magicznego zamku oraz okolic. Gracz ma dużą swobodę w poruszaniu się dzięki otwartości świata przedstawionego.
And while your journey begins at Hogwarts, brewing potions, taming fantastic beasts, and mastering spells,
Jako że wcielamy się w ucznia, nieodzowną częścią gry jest uczęszczanie na zajęcia z między innymi eliksirów, zielarstwa zaklęć, obrony przed czarną magią czy opieki nad magicznymi stworzeniami.
there is a larger world beyond these walls, a world filled with dangers you can't yet imagine.
W trakcie przygody rozwijamy swoją postać, uczymy się nowych czarów, odblokowujemy dostęp do kolejnych lokacji i sekretów, zdobywamy sojuszników i natrafiamy na fantastyczne zwierzęta.
Ancient knowledge long gone from this world.
Na swej drodze możemy napotkać także na mroczne siły, ale to od nas zależy, czy im ulegniemy, czy nie.
That strange and mysterious talent you possess may be the key to unlocking this dormant power.
Nasze decyzje podejmowane podczas rozgrywki mają duży wpływ na przebieg historii i jej zakończenie.
Your potential
Gra ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na P C oraz nowej, jak i starej generacji konsol.
is limitless. But what form will it take?
Przyznam szczerze, że chyba nie wierzę w Golluma, ale ja nigdy nie mogłem się przekonać do skradanek.
The journey ahead will reveal what you stand for.
Natomiast DZIEDZICTWO Hogwartu wydaje się być grą godną swego uniwersum. Mimo wszystko trzymam kciuki za obie produkcje. A co wy o nich myślicie?
The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
Już teraz podzielcie się tym w komentarzu. Nie zapomnijcie też ocenić filmu. Jeśli się podobało, to zarzućcie subem. Polecam również przejrzeć inne filmy na kanale. Playlista jest coraz większa i czeka na odkrycie. Okej, to tyle. Cześć!